Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj Kia XCeed jeden pięć Turbo, benzyna sto sześćdziesiąt koni, wersja Businessline z pakietem Drive Wise Plus w kolorze Dark Penta Metal. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Kia XCEED jeden pięć Turbo, benzyna sto sześćdziesiąt koni, dwieście pięćdziesiąt trzy niutonometry momentu obrotowego, automat siedem D C T i przyspieszenie od zera do stu na poziomie dziewięć i dwóch dziesiątych sekundy. Nadwozie typu crossover, ponadczasowa linia i wersja Businessline z pakietem Drive Wise w kolorze Dark Penta Metal albo Penta Metal, dwie różne nazwy, kolor w zasadzie ten sam, na akcesoryjnych kołach zimowych. Cena cennikowa prezentowanego egzemplarza sto czterdzieści trzy tysiące pięćset złotych brutto. Finalna cena uzależniona oczywiście od formy zakupu, negocjacji, rabatu. A plus oczywiście akcesoryjne koła zimowe. Reflektory full L E D, system hamowania autonomicznego, dwupoziomowy aktywny asystent pasa ruchu, czujniki parkowania przód-tył, aktywny tempomat, czujnik martwego pola jako składowa pakietu Drive Wise, martwe pole z opcją korekty toru jazdy podczas cofania z asystentem autostradowym, elektrycznie składane lusterka z kierunkowskazami, ciemne szyby, relingi, to oczywiście standard. Ładna konfiguracja. Tutaj jest radar do hamowania autonomicznego i radar do aktywnego tempomatu. I zajrzyjmy do środka. Wykończenie wersji Businessline. Wszystko wykończone na miękko, pełna elektryka, nagłośnienie J B L, czyli osiem głośników, subwoofer, wzmacniacz. Czujnik martwego pola, pierwszy poziom asystenta pasa ruchu, drugi poziom asystenta pasa ruchu, aktywny tempomat, cyfrowe zegary, nawigacja z dostępem do internetu z usługami Kia Connect, dwustrefowa klimatyzacja, pełny pakiet zimowy, czyli podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica i elektrycznie podgrzewana przednia szyba, automat, elektryczny ręczny, autohold, podłokietnik ze schowkiem przesuwany. Fotel kierowcy z manualną regulacją wysokości, z elektryczną regulacją podparcia odcinka lędźwiowego, podgrzewany, wygodny, dobrze wyprofilowany. W środku materiał, po bokach skóra ekologiczna. Kierownica.
Dużo miejsca z tyłu. Po bokach dwa isofiksy, podłokietnik, kanapa dzielona czterdzieści dwadzieścia czterdzieści. Na środku w konsoli środkowej mamy nawiew dla pasażerów z tyłu i U S B C do ładowania urządzeń przenośnych. Tutaj również tyły fotela wykończone skórą ekologiczną. No ale tu, gdzie trzymamy łokieć, jest miękko. Wlew paliwa otwierany z zewnątrz, oczywiście przy otwartym samochodzie. Bagażnik, kamera, czterysta dwadzieścia sześć litrów pojemności, dwa koła się mieszczą, gniazdko zapalniczki i oczywiście podłoga w bagażniku jest dwupoziomowa, a pod podłogą w przypadku silnika jeden pięć mamy koło dojazdowe i zestaw kluczy. Tutaj w zasadzie nie ma co zaglądać. I jeszcze fotel pasażera. Manualna regulacja wysokości, elektryczna regulacja podparcia odcinka lędźwiowego, fotel oczywiście podgrzewany i bliźniaczy do fotela kierowcy. Deska, deska miękka, przeszycie, nitka, schowek. Ładna konfiguracja. Tak jak już powiedziałem wcześniej, ponadczasowa linia. Kluczyk zbliżeniowy. Cyfrowe zegary, grafikę zegarów oczywiście można zmienić. Wyświetlacz dwanaście i trzy dziesiąte cala. Kamera. Dynamiczne linie. Tutaj informacja z czujników. Tutaj zresztą też. Tutaj asystent pasa ruchu. System monitorujący zmęczenie i system informujący o ograniczeniach prędkości. Trochę komputera pokładowego i informacje z nawigacji. Lusterko fotochromatyczne. System, znaczy schowek na okulary. Ładowarka indukcyjna. I tu jeszcze kawałek schowka U S B A pod CarPlaya, pod Android Auto, U S B C do ładowania urządzeń przenośnych i gniazdo zapalniczki. Tryb sport zmienia grafikę, znaczy może zmieniać, bo też można wyłączyć z poziomu komputera, wyłączenie start-stopa, włączenie, wyłączenie czujników i włączenie kamery. A przez przytrzymanie włączamy asystenta wyjazdu z miejsca parkingowego, tudzież asystenta parkowania. Czyli jeżeli mamy drive, przytrzymujemy przycisk z kamerą, Włączamy, aktywujemy asystenta parkowania i przez przeklikanie wybieramy tryb, w którym ma nam samochód zaparkować. On kręci kierownicą, my operujemy gazem i hamulcem. Ładna konfiguracja. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcję, to pomaga zwiększyć zasięg moich filmów i do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.